Cześć, witam Was w Turcji, niedaleko Side, niedaleko Manavgat. To dziś recenzja hotelu Casa Fora Beach and Resort. Zostańcie ze mną, bo pokażę Wam, jak ten hotel naprawdę wygląda, jak się zmienił, bo byłem tu już poprzednim razem na otwarciu tego hotelu, ale wtedy nie było jeszcze aquaparku, a to zmienia całkowicie jakby hotel i moją opinię na temat tego hotelu, bo teraz stał się inny. Jaki? To poczekajcie do mojej opinii na sam koniec tego odcinka, a wtedy dowiecie się, jak ja go oceniam. Przypominam o subskrypcjach, a przede wszystkim o dzwoneczkach, bo co tydzień ukazują się nowe recenzje hoteli, a myślę, że bardzo dużo z Was nie przyciska dzwoneczka, a recenzje ukazują się co tydzień. Także co tydzień jest nowy hotel, także możecie zobaczyć hotel na Wasze wakacje. Jeżeli chcecie sprawdzić ceny tego hotelu, a także innych, w opisie filmu znajdują się linki afiliacyjne właśnie do tych hoteli i cena taka sama, wszystko takie same, a wspieracie mój kanał. Zapraszam Was na film. Hotel za mną, Casa Fora Beach, ma trzysta pięćdziesiąt pokoi. Dosyć spory ten hotel, ma jakby cztery części. Pierwsza nawa główna, widok na morze, do tego dwie, teraz co tutaj widać za mną, to są boczne widoki na morze i z tyłu piękne widoki na góry i na ogród. Eee, różne pokoje, dwójki, trójki, no wiadomo, z różnym widokiem na morze. Hotel ma niespełna dwa lata. I teraz tak, e, na dzień dzisiejszy posiada świetny aquapark, naprawdę bardzo, bardzo fajny. Jedna część dla dzieci, taka, która jest, jakby to powiedzieć, mnóstwo takich małych, fajnych baseników. Przechodzą tam dzieciaki, fajnie to wygląda, ogromny kubeł, który tam po prostu wylewa się na wszystkich. I to jest piękne, fajne, dlatego ten hotel na pewno jest inaczej już sklasyfikowany niż dwa lata temu. Do tego jeszcze a dwa baseny w środku i jeszcze jed-, trzy zjeżdżalnie, które są przy jednym z basenów. Plaża. Bezpośrednio przy plaży położony jest, no przechodzi się przy tunelem przez jezdnię, no to jest sto pięćdziesiąt metrów, no może dwieście, ale tak naprawdę bezkolizyjnie przechodzi się przez e, tunel. <clears throat> No nie ma to jakiejś naprawdę dużej różnicy, jest czysto, wysprzątane. Plaża jest bardzo ładna, e, oczywiście darmowy serwis, czyli e, zacienienie, leżaki, Ręczniki, wszystko jest. Znaczy ręczniki trzeba pobierać ze spa. Dostajecie kartę do, na ręczniki, po prostu jeżeli chcecie wymieniać, no to tą kartę się po prostu zabiera ze sobą. A na plaży jest beach bar i tam są przekąski i taki all inclusive flight, czyli napoje bezalkoholowe plus piwo i wino. Czego jeszcze nie powiedziałem, to jest taka mała różnica, bo z reguły w hotelach jakby plaża jest osobna, jakby tak jakby aquapark znajduje się na terenie jakby całego hotelu, a tutaj jest inaczej. Tu aquapark jest na plaży, co jest rzeczą taką fajną, bo e, przychodząc z dzieciakami małymi, większymi, to e, ten aquapark jest również czynny dłużej, bo chyba rano jest od dziesiątej do dwunastej, a e, e, po południu od czternastej do siedemnastej, także dzieciaki są w stanie się tutaj naprawdę wyszaleć. Hotel posiada jedną restaurację główną, w której serwuje się dania kuchni bufetowej, różnej. Kuchnia dobra. Wydaje mi się, że na pięciogwiazdkowy hotel wszystko jest ok, jest zróżnicowana. Może czasami za dużo jest osób, <laughs> tak? Nie wiem, no przyzwyczaiłem się jednak do takich. Czasami wydaje mi się, że za mało jest obsługi, bo po prostu niezbierane są te talerze, ale to być może właśnie przez to, że hotel jest tak bardzo obłożony. Ale jeżeli mówię o restauracji, to nie narzekałem tutaj, naprawdę kuchnia była dobra i grill, i ryby były. No tak właściwie nie mam na co tutaj narzekać. Nie jest to super wysoki poziom, ale jest to poziom odpowiadający pięciom gwiazdkom. A pokoje. Pokoje w tym hotelu są różne. Standard przede wszystkim jest z widokiem na ogród i na góry. Jeżeli chcecie mieć lepszy widok, taki na przykład jak ja, to trzeba dopłacić za jedną noc, konkretnie bodajże chyba dziesięć euro za pokój. No właśnie, jakie są te pokoje? No ja mam duży pokój, trzyosobowy na jedną osobę. Przepraszam za ten mój mały bałagan, ale już powoli jakby zacząłem się rozpakowywać. Zestaw do parzenia kawy i herbaty. Sprawdzam.
Minibar, lodówka jest. Do tego safe box, toaleta, łóżka, indywidualnie sterowana klimatyzacja. Teraz nie chodzi, zresztą nie powinna chodzić, bo jest balkon otwarty. Jak widzicie, bardzo ładne wyposażenie. To jest świeży, nowy hotel, a jeżeli chcecie mieć taki widoczek, a tu można jeszcze być oczywiście wyżej. Ja mam taki pokój dla obsługi, <laughs> jakby to powiedzieć. No, czasami po prostu jak robię recenzję tych hoteli, to dostaję właśnie takie pokoje, ale wtedy wy możecie na przykład zobaczyć piękny zachód słońca albo jakiegoś timelapsika z basenów. Pokój jest super, ale to jest pokój numer jeden jeden cztery dwa. Znajduje się on na parterze. Minus jeden to jest basen. Strefa basenowa, snack bar i również dyskoteka. I powiem Wam, że jeżeli przyjeżdżacie tu familijny, bo ten hotel naprawdę nadaje się na familijny, bo ma przede wszystkim świetny aquapark, ale dzieci tutaj ten pokój się w ogóle nie nadaje. Tu jest dyskoteka Poseidon. I układ hotelu jest taki, że od dwunastej do drugiej w nocy jest dyskoteka, gdzie są otwarte drzwi do tej dyskoteki. Bardzo dużo osób tutaj wychodzi, jest głośno, gwarno. Wczoraj również był taki muzyka na żywo, niestety rosyjskojęzyczna i turecka, która trwała no też dosyć długo, myślę, że za długo. Dla małych dzieci także. Uważam, że wybierajcie pokoje na ogród i na, z widokiem na góry. Jest przepiękny widok, bardzo cicho i spokojnie. Jeżeli familijnie, to tylko tak. Chyba że po drugiej stronie, czyli od tej strony bardziej zachodniej, e, bliżej Antalii, tam wybierajcie pokoje i wysoko z, e, na przykład z widokiem e, na morze. Wtedy będzie na pewno ok. Poza tym pokoje w porządku, obsługa sprzątająca też w porządku. Także nie ma co narzekać, ale wybór, zresztą w, w podsumowaniu wszystko powiem. Moja opinia o tym hotelu jest taka, że na pewno jest to hotel familijny. Ale żeby wszyscy byli zadowoleni, bo dzieci na pewno będą zadowolone, bo mają tam aquapark taki długoczynny, więc myślę, że będą bardzo zadowolone i e, rodzice też, bo one tam po prostu będą szaleć, szaleć. On jest długoczynny i w godzinach porannych i popołudniowych. Plaża tak samo bardzo dobra. E, piaseczek, taki piasek troszeczkę z kamieniami. Można wziąć obuwie ochronne, ale ono chyba nie jest aż tak bardzo potrzebne. Hotel w systemie all inclusive, chociaż ten Te tutaj napoje podawane są w takich godzinach do dwudziestej trzeciej. Potem trzeba iść do snack baru przy basenie, a potem jeszcze do dyskoteki bodajże do drugiej w nocy. A niektóre napoje alkoholowe są importowane. Ten all inclusive jest ok, ale tu moja sugestia do rodzin z dziećmi. Bierzcie sobie pokoje od ogrodu z widokiem na góry, z tego względu, że jest ciszej, spokojniej, bo tu jednak dużo się dzieje na basenie od godziny dziesiątej do godziny właściwie dziewiętnastej zawsze coś tam się dzieje. Potem jeszcze są animacje, jest amfiteatr, który jest, dosłownie widać go po lewej stronie, jak się spojrzy z balkonów z Sea View. I tam też są, i jest i mini disco, i animacje dla dorosłych. I często też są a, muzyka na żywo, która się odbywa w snack barze. Także jeżeli macie mniejsze dzieci, to polecam brać widok na góry i na jakby ogród, bo po prostu jest spokojniej. To jest bardzo, bardzo ważne. Co do uwag, na tyle ta muzyka głośna jest, może nie głośna, taka po prostu jest. To nie słychać tej ulicy, która jest tutaj za mną. To jest droga łącząca Alanię z Antalią, dwupasmówka i tak naprawdę nie przeszkadza to. Ona jest na nasypie, to nawet jak będziecie na plaży, to tej drogi tak naprawdę tej drogi nie słychać aż tak. Nie ma tutaj jakiejś uciążliwości z tego powodu, że na przykład, nie wiem, są jakieś spaliny. No nie, nie odczułem tego i według mnie ten hotel na pewno jest dla rodzin z dziećmi. Czy dla osób takich, które na przykład by chciały tutaj przyjechać i pozwiedzać? No, trzeba było się zastanowić, czy to jest hotel dla osób, które na przykład przyjeżdżają tu parami. Tak, jest dyskoteka, do drugiej w nocy jest mniej więcej dwadzieścia parę kilometrów i do Side, i do Manavgat, do Alanii jest czterdzieści, a więc jakby to leży po środku, ale tutaj gdzieś wokoło nie ma tam dużo jakichś sklepików, jest tam dwieście metrów jakby w stronę gór są sklepy, można tam pójść na zakup albo pojechać po prostu do Alanii. Testuję dla Was właśnie na przykład w tym hotelu pakiet walizkowy, czyli walizkę Samsonite, kabinówkę, plecak, który bardzo polecam. Zobaczcie w opisie, bo te rzeczy naprawdę mi się sprawdzają w realu. Nie to, że promuję jakąś tam markę w realu, czy w pokoju, czy w przejazdach, czy w przelotach. Testuję w realu ten produkt i jestem zadowolony, a to jest chyba najważniejsze. Internet w hotelu jest oczywiście bezprzewodowy, Wi-Fi. No jest tak różnie z tym, ale ja kupuję zawsze sobie eSIM-kę na teren Turcji. Ja tutaj na a, paręnaście dni kupiłem sobie eSIM-kę Alo na Turcję na a, siedemnaście czy osiemnaście dni, bo zwiedzam tutaj bardzo dużo hoteli. E, znaczy codziennie śpię w innym.
A, i świetnie mi się to sprawdza, ponieważ wyjeżdżam z hotelu, nie mam już Wi-Fi, a i zawsze mogę korzystać właśnie na przykład z G P S-u albo jeszcze kubeczki. No właśnie w aucie czeka na mnie kubek z wodą. Jeżeli byście chcieli taki kubeczek spersonalizować, na przykład wakacje dwa tysiące dwudziesty szósty Turcja, no to właśnie, e, możecie to zrobić. I wejdźcie w link w opisie, zapraszam tam, e, możecie zobaczyć, ile to kosztuje. Oczywiście sprawdźcie cenę hotelu na wakacje, e, może last minute, może first minute. Właśnie też w opisie hotelu znajdziecie, e, link. Zapraszam, bo wspieracie mój kanał. Jeżeli nie chcecie w taki sposób, możecie zostać patronem. E, zapra-, e, program Wesprzyj już działa, także myślę, że, e, jakbyś chciał zobaczyć, e, z backstage'u filmy, e, inne zupełnie, to one są przeznaczone właśnie dla sponsorów. Bardzo dziękuję, e, sponsorom, e, moim patronom, którzy są już w tym programie. A pozdrawiam ich, e, bardzo. Dziękuję Wam za oglądanie mojego filmu. Przypominam o dzwoneczku, bo za tydzień już następna recenzja, za dwa tygodnie następna. A ja powoli żegnam się z, e, hotelem, e, Casa Fora Beach. O, idę, idę po swoją strzałę, czyli samochód. Jadę do następnego hotelu, z którego też będzie recenzja, a to też nowy hotel, który się pojawił na rynku niedawno. To będzie Dream Fun z akwaparkami, też familijny. Także dziękuję Wam za oglądanie filmu z recenzji hotelu Casa Fora Beach, o, w pełnej okazałości. A do zobaczenia za tydzień. Na razie. Cześć.